Siemanko, zapraszam na kolejnego nocnego vloga, gdzie będziemy szli ulicą Dahabu. Będziemy szli taką główną ulicą po takim, powiedzmy, rynku tutaj po wybrzeżu. No i zapraszam na typowy nocny vlog, czyli rozkminy i jakieś tam paplanie o niczym i podziwianie widoków. Proszę Państwa, zaczynamy tutaj i tam długo się idzie w głąb jeszcze, tu, a taka czeka nas przygoda, taki nas czeka spacer. Także tych, którzy chcą troszkę pooglądać, jak tutaj wygląda życie, jak wygląda tutaj główna ulica, taki rynek, zapraszam przed ekrany. A tych, którzy jednak wolą se posłuchać naszego gadania o niczym, zapraszam przed słuchawki, pod słuchawki, między słuchawki. Zaczęliśmy tutaj rozkminiać, ale sobie zastopowaliśmy, żeby właśnie tutaj z wami rozpocząć ten temat. Jak jest takie długie to wybrzeże i właściwie tutaj rynek jest tak rozciągnięty, nie jest taką kupą na środku miasta, tylko jest po prostu rozciągnięty wzdłuż wybrzeża. No i mieliśmy takie rozkminy, czy tutaj na przykład górna połowa miasta, tego wybrzeża i dolna mają jakąś spinę, czy jest tak, że o, ci są z północy, nie? A ci są z południa.
Trzeba powiedzieć, że na połowie tego, pomiędzy taką północą a południem, są takie slumsy, takie jest pusto, nic nie ma.
No, jest taki długi fragment takich domów w budowie. Usłyszeliśmy, że tutaj jest takie prawo, że płaci się mniej podatku, jeżeli twoja nieruchomość jest w trakcie budowy. No i dlatego tutaj każdy dom wygląda tak trochę, jakby właśnie się budował. No może nie tutaj w centrum, ale tam na pewno w tych slumsach i trochę dalej w głąb. Ale nie wiemy, czy to prawda, bo to tak tylko słyszeliśmy. Patrzcie, ile sklepów. Trochę takie jednak miasteczko nad morzem w Polsce. Ciekawe, czy nas ktoś będzie zaczepiał i tak zapraszał. W Polsce, w Krakowie na przykład, na rynku jest dokładnie to samo. Też wychodzą ludzie z klubów i zapraszają. To też jest taki scam, że tam o, macie tutaj przecenę. No to tam nie ma znaczenia w ogóle <laughs> ta przecena czy nie przecena. To jest takie, żeby cię po prostu zagonić do środka. Wiadomo, że trochę inne, ale jednak to samo. No prawie. Miałem też rozkminę, że tutaj właściwie to takie skamowanie klientów, podawanie mega wysokich cen, potem ewentualnie schodzenie do cen, które im się opłacają. No to jest takie, no tu się tak robi. Jakby ktoś tak nie robił, to by wypadł z biznesu od razu, nie? Bo by mu się nie opłacało. I to nie jest kwestia moralna czy niemoralna, że sprzedawcy mają się czuć źle, tylko po prostu no tu się tak zarabia i tak trzeba, bo inaczej nie zarobisz, no. Ale w ogóle tutaj jest bardzo dużo, nawet nie turystów, tylko tutejszych. To nie jest takie typowo imprezowe miasteczko, no bo tutaj głównie jak ktoś przyjeżdża, to chyba nurkować.
No ale to było mówione, że to jest jakaś taka wioska beduińska czy coś, gdzie rzeczywiście nic tutaj nie było.
Tutaj jak się idzie tą uliczką, to trochę wygląda, jakby się szło w wesołym miasteczku. Że są jakieś takie szyldy kolorowe, dom strachów. Wiesz, nie masz takich szarych, jednostajnych domów, tylko każdy jest taki zwydziwiany trochę. Ale most, patrzcie, jaki most. Tu jest granica na przykład pomiędzy północą a południem w tym mieście. Tu nie trzeba skręcać, tu się idzie po prostu do przodu, tu się idzie przed siebie i to się nie kończy. Ale mam trening ręki, staram się jak najstabilniej trzymać. Widzowie, powiedzcie mi, czy tym razem było lepiej niż w Sztokholmie? Mówcie mi, że to tandetne, ale ja bym tu chciał spać, no.
Bałbym się, że jak wejdę, to zaczną się jaja, żebyśmy coś zapłacili za filmowanie. No już, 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 sorry.
Ty mi w ogóle...
No bo chciałem skończyć zdanie.
A ty mi wchodzisz w moje zdanie.
Przepraszam. No widzowie, i tak to się właśnie żyje, no. Patrzcie, jakie lampy mocne w środku. Ej, ale każda tutaj restauracja ma coś takiego, że no jest wyjątkowa.
I say you before. Yeah, Misha Gulustian.
No, sorry, we haven't met. I'm sure. Już tu jakaś sztuczka na wnuczka. Chłop mówi, że mnie znał, że mnie widział, tak? A potem powiedział, że nie, na jutro co? Nie zrozumiałem. Oni też tak mówią po angielsku trochę jak ja. Czyli takie słowa, co tam znasz i masz w głowie, ale składnia zdania taka sobie. Uuu, ale teraz ciemniej, nie? Teraz wchodzi strach. Nie słyszałem tutaj żadnego takiego rapu. Jakieś popularne ogólnoświatowe piosenki były gdzieś tam w sklepach, ale rapu żadnego rodzaju tutaj nie słyszałem. Go, go, go! I'm good! Hello! Ale mocne, no i co? No i sobie przechodzisz obok takich, sobie pokrzyczysz z nimi. Pewnie nawet by się tam dało wbić do nich. Mocne! To jest główna ulica tutaj, nie? Rynek. Wyobraź sobie, że na rynku jest basen, gdzie sobie dzieciaki skaczą do wody. Dobra, no wiadomo, że to nie jest taki rynek, rynek, no ale taka, wiecie, analogia z mojej strony.
Ale jest ciepło.
A właśnie, proszę zobaczyć też na nasz ubiór, nie? Krótkie gacie, ja nawet w klapkach wyszedłem, czyli tak jak do Żabki zazwyczaj. Wyobraź sobie, że kiedyś w internecie będzie coś takiego, że sobie wpisujesz spacer nocny po jakimś mieście, załóżmy, gdzie chcesz sobie pojechać i oglądasz. I właśnie widzisz, jak tak naprawdę wygląda z pierwszej osoby to życie, gdzie tam możesz zajrzeć, no i dzięki temu możesz lepiej zdecydować swoją podróż. Tu właśnie tak wyglądają te hotele, ładnie z daleka, a w środku jest kurde budowa. Kiciuś. Ale zastygł. Bubzol, bubek, bubcia. O, kubkę robi! Ujujuj. W Asterixie i Obelixie, Misja Kleopatra, jest ta scena, że zechce pan walnąć pięterko, to drzwiczki już postawione. Czy jakoś tak. To może trochę nawiązywać do tego, że właśnie oni tam wszędzie mają teraz takie domy w budowie i tak dalej. Trochę rel jednak ten film, jak się tu łazi. No i psiaki leżą takie biedne, gorąco im, co drugi kuleje. A, no tak to jest, no. Inaczej tu wygląda życie, nie? Tutaj do szkoły w sumie to łażą na przykład 4 roczniki do jednej klasy. Tutaj na pewno nie ma tyle szkół i tak dobrze zorganizowanych. Tak samo rozkminialiśmy, jak tutaj wygląda zdawanie prawa jazdy. No i jakby no nie możemy sobie wyobrazić po prostu, jakby tutaj miało wyglądać zdawanie prawa jazdy z instruktorem, bo tu no dosłownie nikt nie jeździ zgodnie z przepisami. Jakby tu w ogóle nie ma przepisów. Fajnie, że można zamówić sobie Kawę, herbatę, sziszę. Dawaj, Doro, co takiego nowego tutaj próbowałaś, jeżeli chodzi o jedzenie?
Próbowałam prawdziwą egipską musakę. Się dowiedziałam od jakiegoś typka tutaj, że jest wegetariańska. Ale nie powiedział mi to Egipcjanin, tylko Polak, Nurek, więc nie wiem, na ile to prawda.
No w ogóle tam podali nam dzisiaj wszystko w takich samych miskach.
A bo byliśmy w hinduskiej restauracji.
Właściwie każde danie wyglądało tak samo. Wyglądało jak takie gulasze. No i w sumie jedno smakowało jak gulasz. Tutaj chyba będziemy musieli zawrócić, bo dosłownie nie widzę nic fajnego. Uuu, jakie budowle. No dobra, widzowie, to przejdziemy się jeszcze raz.
W drugą stronę, inne przeżycie.
Tak, teraz sklepy mamy po lewej, a może mamy po prawej.
Ale oni mają tutaj tak dostosowany tryb życia, że właśnie wszystko jest to tak późniejszej godziny otwarte i później się zamyka, bo jest chłodniej.
No, mają przesunięty tryb dnia. W sumie mam wrażenie, że tutaj jednak znaczna większość tak żyje, nie? No bo na przykład w Krakowie masz takich ludzi, co żyją rano, żyją po południu, żyją wieczorem, w nocy. Są różne takie grupy. Więc w takim Krakowie jest to bardzo porozrzucane. A tutaj uważam, że jednak prawie wszyscy żyją tym trybem takim właśnie północnym. Północnym, nie że na północ. Ciekawe, czy te ładniejsze psy tutaj dostają więcej żarcia. I czy na przykład po kilkudziesięciu, może kilkuset latach życia w taki sposób stają się naturalnie jakby ładniejsze dla ludzi przez ewolucję. Bo te brzydsze są mniej dokarmiane i przez to, no wiesz, raczej ewolucja działa w stronę, żeby były ładniejsze.
Mówisz o mieszaniu ras, na przykład psów?
No też na przykład, no.
No to tak. Coś miałam, kurde, powiedzieć, ale zapomniałam.
Patrz, jakie to jest dziwne, nie? Masz myśl, myślisz o czymś, kurde, myślałaś o tym 5 minut temu, a nie potrafisz sobie teraz tego przypomnieć.
Mi mama to też mówiła na przykład, że jak coś zapomniałam, to mam się wrócić na to miejsce, gdzie pamiętałam ostatni raz tę myśl i to mi się przypomina z powrotem.
No. Aha. Ja mam wniosek, nie mam pojęcia, czy to, co wymyśliłem teraz, jest właściwe, ale mam pewien pomysł, że jeżeli potrzebujesz sobie przypomnieć, gdzie są na przykład klucze, które położyłaś, to to jest już, okej, mam pytanie, to znajdę odpowiedź. A tutaj szukasz czegoś, tak naprawdę nie wiesz czego. Nie masz tego pytania, żeby znaleźć odpowiedź. Nie wiesz, o czym myślałaś. I dlatego jak wejdziesz w miejsce, o którym myślałaś, wpadłaś na tą myśl, to wtedy możesz, wiesz, zobaczyć oczami to, co cię nakierowało na taką myśl bez sensu. No dobra, i się rozproszyliśmy, bo są kociaki. Kiciuś, nie bójże się, chcę cię pogłaskać. O, jakie słodkie. Patrzcie, jakie to jest kochane. Ojejku, jejku, ale przyjemniaczki z was. To wy jesteście dobre mordy. Ale se chillują bomby z nami. One też na wakacjach. Dobra, widzowie, to będzie cały odcinek z miziania kotów. Miziamy koty w Egipcie. Tutaj koty są o wiele bardziej zadbane niż psy, przynajmniej tak to wygląda. Oj ty pupko, o ty pupko. Dobra, no widzowie, sorry. Sorry, ale stąd nie wyjdę i ja to wrzucam. I będziecie się męczyli, jak my głaszczemy koty. Ale no patrzcie na te mordy. Tutaj idziecie przez to miasto, zrobicie kić, kić i trzy koty wam co najmniej wyjdą. Idzie trzeci. No mówię, trochę jak gołębie, trochę jak gołębie. On mruczy, to nie jest na pokaz. Proszę państwa, pierwszy raz kot, który nas nie skamuje, żeby dostać żarcie. Dobra, Doro, lecimy już. On teraz łapa mi wali takim egipskim kotem.
Zostawiają taki kurz na łapie.
Kurz, no, kurz. Ich sierść, to jest sierść zwykłego kota, dodać taki kurz, taki piasek.
Mętny muł.
Dobra, z racji, że już wracamy, to może ostatnia kmina, jakaś taka szybka, głupia. Pierwsze, co ci przyjdzie do głowy, dawaj. 3, 2, 1.
Dlaczego nie możemy się wrócić po tego kota?
No przestań. Możemy, ale popatrz, ile to będzie roboty.
Wracamy do hotelu.
I przekonujemy twoją mamę. Pokazujemy go twojej mamie i twoja mama weźmie na siebie koszty. A my będziemy mieli dodatkowego kota.
To jest idealny plan.
No, dobra. Kończymy teraz ten odcinek. Przepraszam, Doro, że ci przerywałem, wiesz, jaki ja jestem. I dzięki w ogóle za odzewy na tych nocnych vlogach, bo są naprawdę mocne. Uwielbiam czytać wasze komentarze, jak propsujecie. Jak nie propsujecie, to już mniej lubię, ale no wiadomo. Buziak wam na drogę, widzowie. No i mam nadzieję, że się podobało. Cześć. Hello!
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 Hello! فيديو بقى. I love you. انت اجنبي؟
Bogdan. What?
اه؟
Bogdan. What?
Where are you from?
Poland, Poland. Ah, okay.
I love you.
I love you too much. You, bye.
I love you too, guys.
I love your music.
Have a good night. Have a good night. Bye.